Szanowni Państwo, no, Polacy na pytanie o to, czy chcą pozostać w Unii Europejskiej, odpowiadają jednoznacznie tak. I to jest fakt, tak wygląda rzeczywistość społeczna Polski. Z tym żaden polityk nie będzie dyskutował. To jest wola narodu, dopóki Polacy chcą pozostać w Unii, to w Unii pozostaniemy. Natomiast to nie znaczy, że musimy prowadzić w tej Unii politykę poddańczą i robić wszystko, co ta Unia nakazuje, niezależnie od tego, czy jest to legalne, czy nie. Konfederacja chce prowadzić skuteczną, asertywną politykę unijną, chroniącą polski interes narodowy. Politykę, w której nie zgadzamy się na łamanie traktatów unijnych i zagarnianie przez Brukselę bezprawnie kolejnych kompetencji. Nie zgadzamy się na likwidowanie naszego dostępu do samochodów spalinowych. Nie zgadzamy się na podnoszenie przez Unię Europejską cen mieszkań kolejnymi bzdurnymi wymogami klimatycznymi, dyrektywami wywłaszczeniowymi i przepisami o tym, ile grubości ma mieć co w mieszkaniach, które są w Polsce budowane. Nie zgadzamy się również na to, żeby polskie rolnictwo było pod pretekstem przeciwdziałania emisji dwutlenku węgla likwidowane.